W tym odcinku odwiedzimy słynne grobowce skalne w Myrze z piątego wieku przed naszą erą. Ale to jeszcze nic. Po drodze do uroczego miasteczka Kasz zwiedzimy jeden z takich niezwykłych grobowców od środka. A na koniec pokażemy wam, gdzie śpimy. Zapraszamy. Podróżujemy po starożytnej krainie Licji. Co rusz widzimy pamiątki po świetności i potędze jej miast. Jedno z głównych nazywało się Myra. Mało tekstów zachowało się o historii miasta, ale wiadomo, że około roku pięćdziesiątego ósmego naszej ery odwiedził je apostoł Paweł, gdy jako więzień płynął do Rzymu. W porcie przesiadł się na statek aleksandryjski płynący do Italii. Do upadku miasta przyczyniły się trzęsienia ziemi oraz epidemia dżumy, która trwała niemal dwieście lat, od roku pięćset czterdziestego drugiego naszej ery. W Myrze zmarła wtedy jedna trzecia ludności. Do ogromnej skali nieszczęścia przyczyniły się licyjskie porty morskie, które stały się wrotami dla epidemii, przywiezionej przez handlarzy i pielgrzymów podróżujących wzdłuż wybrzeży Anatolii. Od szóstego do ósmego wieku dżumę zastąpili piraci i dokończyli dzieła.
Ale to jest niezłe, naprawdę.
No. To są lekcje historii w plenerze. Domowe nauczanie polecamy.
Ale oni mieli te oczy, to wygląda jak maska.
Nie dłub panu wokół.
<laughs> A to jest pani!
Albo pani. No to też to samo.
Nie obrazaj.
Ale ile tego jest, widzicie tam jeszcze? W ogóle jak oni się tam dostawali, żeby tam dłubać te dziury.
Ale ogrom. No.
Ale nie.
No najlepsze w tym są te grobowce. Zobaczcie, bo wiadomo, amfiteatr też robi wrażenie. Jest wielki, wcześniej był mniejszy, ale w sto czterdziestym którymś roku było tutaj trzęsienie ziemi. Zrównało go z ziemią, więc Rzymianie sobie odbudowali lepszy. Ale grobowce przypominają trochę Petrę z Jordanii. Spójrzcie. Miałem powiedzieć, że poza nami znów nie ma żywego ducha, ale są żywe duchy o tam. Pasą się. Przed chwilą owce piły wodę ze starożytnej fontanny. W ogóle fajnie widać, jak poziom gruntu się zmienił.
Ktoś to porujnował. Ktoś to... Patrzcie tam. O.
<laughs> No do grobowców nie wejdziemy.
No, dlaczego?
Aha.
Ale tylko... Ej, to znaczy, że tamtędy jakoś też.
Patrzcie się, kozom wolno, a nam nie. To niesprawiedliwe jest.
Oj, bardzo.
Tutaj w starożytności była droga do grobowców.
Czwarty, piąty wiek przed naszą erą. A Petra z którego jest roku?
Nie wiem, sprawdzimy.
Ale chyba robi większe wrażenie jednak.
Nie wiem, nie byłem. Bilet do Petry kosztuje dziki majątek. Amfiteatr wkomponowany w zbocze robił wrażenie na starożytnych, bo był ponoć największym licyjskim obiektem tego typu. Do dziś imponuje swoimi rozmiarami. W czasach starożytnych w mieście znajdowała się świątynia Artemidy, której budynek był największym i najwspanialszym w całym mieście. Decyzję o rozbiórce podpisał ówczesny biskup, pierwowzór słynnego w kulturze zachodu świętego Mikołaja. Ale stromizna. Jeśli robili tutaj jakieś mecze, to na pewno obowiązywał zakaz wnoszenia alkoholu, bo by się pozabijali przecież. Aż się nie chce wierzyć, jak dobrze zachowane to jest. Spójrzcie. Zachowały się świetnie też fotele z loży V I P. Ozdobione, no nie wiem czym. Coś na kształt ryby. Zapewne tutaj siadali ważni goście. Znamienitości ówczesnego miasta.
Taki malutki suwenir sobie znaleźliśmy, jak myślicie? Nada się nad kominek.
Szkoda, że nie mamy kominka, dlatego zostawmy to.
Zostawimy.
No, jakbyśmy mieli kominek, to byśmy wzięli.
Ale tak, żeby był ładnie wyeksponowany gdzieś.
To było tu. W tej ziemi, gdyby tu pogrzebał więcej. Ale chyba mają wystarczająco dużo kamyczków. Ale robi się powoli ciemno. Chcieliśmy jeszcze do muzeum w centrum miasta przyjść, bo tam są wykopaliska stąd. Mam nadzieję, że nam nie zamkną. I będziemy szukać noclegu. Nie mamy nic zarezerwowanego. Parę kilometrów dalej znajduje się muzeum, w którym zobaczymy zbiory wygrzebane właśnie tam z grobowców i z miasta. Przy czym miejsce, gdzie znajduje się muzeum, też nie jest przypadkowe, bo jak widzicie, mamy tutaj kolejne ruiny.
A Patty ma towarzysza z wycieczki. Strasznie fajne psiaki. Cześć. Cześć, mordo. Oj ty, oj ty.
Fajnie jest, nie?
No, strasznie fajne. Mamy tylko pół godziny na zwiedzanie, do siedemnastej trzydzieści jest to otwarte. Ale miły pan tam nam powiedział, lećcie szybko do muzeum, pozwiedzajcie, a później już na tym terenie to sobie posiedzicie ile chcecie. Także miło.
Psy za mną lecą.
Muzeum jest świetnie zrobione.
trzynaście żołnierzy tu, czternasty i alfabet.
Jest cała kolekcja. Jak jest już cała kolekcja, to ma dużą wartość.
Naprawdę?
Wyszliśmy, pani zamknęła muzeum, ale warto było, przyjedźcie. Schodzimy do portu. W starożytności to bajorko musiało być żeglowne, ale jak wiele rzek i takich dopływów z biegiem czasu ulegała zamuleniu, no i miasto traciło na znaczeniu. Ale fajnie, do statku można sobie wejść. Patty, możesz pod pokład zejść.
Wow!
I są amfory na dnie. Chodź. Boisz się? Nie boisz się przecież.
Boję się.
Chodź.
Super!
Ale przemyślany. Frajdziocha niezła. Topa. Cześć.
Cześć! To ja mam śpiewać. Kto śpiewał?
No dobrze, to śpiewaj ty.
Kto jest DiCapriem?
Ja! <laughs> No dawaj.
Nie. Nie mało tego portu się zachowało. Tutaj spójrzcie na pomieszczenia. Biura podróży. Można było sobie tutaj coś wykupić.
Kantor wymiany walut.
Tak jest.
Mytnica.
Nie, teraz to już serio się zwijamy. Robi się wieczór, a my dalej nie wiemy, gdzie mamy spać. Chociaż tu można by się gdzieś w tym statku za- zamelinować.
O, zamelinować.
Na głowę nie leje. Fajnie. Szukać noclegu, bo już naprawdę się robi ciemno, ale coś przykuło naszą uwagę. Patrycja zresztą wypatrzyła. W skałach kolejne grobowce. Nie wiem, czy to zobaczycie stąd.
Nie, stąd to nie widać.
Tam też są, zobacz.
Stąd to nawet i ja nie widzę.
Gdzie ty to widzisz?
Tam na górze, tam też są.
No tak, są parę dziurek.
To są dziury, ale czy grobowcem to nie wiadomo.
Tamte to były normalne z kolumnami,
Tam.
Tamte to było takie jak w myrze.
tata.
No. Także jeszcze jedna atrakcja będzie.
Idziemy.
Dojazd do naszej atrakcji wiedzie przez inne atrakcje. Zobaczcie, tu już są ruiny starożytne.
Chyba druga strona.
O jać. Ej, zobaczcie, gdzie my jesteśmy.
Ej, co to było za
Zobaczcie.
Gdzie my jedziemy?
To tutaj już sobie urwiemy zawieszenie.
No jak patrzę na te komórki, jakby taki jeden wyrósł.
Myślę, że tu trzeba będzie auto zostawić chyba. I podejść pieszo.
Iść tam?
Chyba tak tutaj się żyło lata temu. No nie, nie tym samochodem. Trzeba będzie coś innego kiedyś kupić. cztery na cztery przy naszym trybie poszukiwań przygód.
Turecki.
Paniecki mały, patrzcie! O, ale malutka! Ej, patrz, patrz na tą maleńką.
A, jest jedna. Jak?
Przyjrzyjcie się uważnie. Tam w górze znajdują się grobowce, do których idziemy. Moje dziecko po prostu nie zaśnie, jeśli ich nie dotknie. Ludzie. Kim ona będzie, jak dorośnie, aż się boję. Nie wiem, czy widzicie, ale one już tam daleko pognały. Gdzieś tam dalej jadąc jest kolejne starożytne miasto. Znowu teatr i wszystko. Natomiast tu są same grobowce i chyba nie ma do nich innego dojścia. Przynajmniej w, w oczach miejscowej ludności wyglądaliśmy jak kosmici. Bardzo się dziwili. To moje dziecko to ma krzepę. Jak ma ochotę coś zobaczyć, to leci. Jak szalone. A żeby to jeszcze ze śmieciami tak chciało szybko wychodzić.
Uważaj na pułapki ze
O! Niektórzy biegają wokół bloku dla sportu, a my dzisiaj biegniemy, się zahaczyłem, pod grobowce z piątego wieku przed naszą erą.
Pod grobowce. Ale
Nie, dzięki.
Jesteśmy coraz bliżej. Ostatnia prosta. Przy litej skale. Zaraz mi gimbal zwariuje, bo bateria siada, ale ile mogę, o, to, da, to kręcę. Powiedzcie mi tylko, że jest stamtąd inna droga.
Nie ma.
To zła nowina.
Ale można wejść.
Wow. No.
O, jest satysfakcja. To nie jest taka atrakcja, że podjeżdżasz pod bramkę z napisem entry, <laughs> budką ticket i wchodzisz.
To jest... No. To jest własne odkrycie.
Myślę, że tam mogą być jakieś skarby, bo tam jest tak niedostępnie. Widzisz tam tą dziurę, mamo? Y, nie.
Ja cię, no tak nad nami jeszcze są te...
Ej, a jakby tam wejść, to pewnie są schodki tam!
To wygląda w ogóle jak wstawiony, nie? Z daleka wygląda, jakby to ktoś wstawił w tą skałę, a nie wykuł w niej.
No.
No ciemno, grobowiec.
Cześć.
Zdobyliśmy grobowiec z piątego wieku przed naszą erą.
Pokaż teraz widok.
Tam na dole jest nasz samochód i kuski. Bezcenny.
Za cenę ostów w nogach.
Zobaczcie, jak daleko już jesteśmy od grobowca skalnego. I co znaleźliśmy po drodze? Wywalone sarkofagi. Dobrze, że wracamy ciut inną drogą, bo byśmy tego nie znaleźli. Idąc pod górę nie widzieliśmy ich. No to jest przygoda. Sorry, że bez gimbala, ale bateria padła. <laughs> Ja nie mogę. I co wy na to?
No, op, op. Bo się zaraz sama pogrzebie.
Dokładnie. Sarkofag gotowy, czeka na pasażera. Do in...
Nie.
Nieźle. Ktoś go stamtąd wywalił, albo trzęsienie ziemi mogło wywalić, tak?
Trzęsienie ziemi.
Taką teorię sobie zakładamy, bo kto by to uniósł?
Jeden i drugi.
Tak, tak, ale on po prostu tu był, tylko mu pokrywka spadła, ale normalnie ewidentnie sarkofag.
Widzicie, jeden i drugi.
No.
No.
W sumie to po wizycie w Myrze mieliśmy taki niedosyt, że tam nie było wolno wejść do żadnego grobowca, nawet go dotknąć, bo wszystko było odgrodzone. No to sobie to zrekompensowaliśmy tą wspinaczką, mogliśmy wejść, mogliśmy się nawet położyć w sarkofagu, jakbyśmy chcieli.
Tak.
Super było.
Aha. I poślizgnąć na kozich bobkach.
Też.
Mnóstwo tych dziur.
Tak, tak, tam jest wiele tych grobowców.
Ale najlepiej...
Ale do każdego jest jakby osobna droga. Nie da się tak, że dojdziecie do tego pierwszego i później drugie są na wyciągnięcie ręki. Uważaj, Patty.
No uważam, uważam,
No,
To
to
Patty.
oznaczyć to miejsce, bo ono tak naprawdę nie jest w żaden sposób oznaczone, nie?
Tak.
Te tabelki prowadzą do czegoś innego, do starożytnego kolejnego miasta.
Tak.
Ej, ale może...
Jedziemy teraz na serio szukać noclegu. Jeszcze na jutro mamy umówione spotkanie z pewnymi youtuberami, którzy hmm, opuścili swój dom, kupili sobie takiego małego, starego kampera i objeżdżają nim świat. Także spotkamy się z nimi, może uda nam się pokazać wam ich, ich życie, ich dom.
Spodziewając się jednak rewizji w poszukiwaniu rzekomych notatek z rozmowy Hitlera z Chin...
W ostatniej chwili na Airbnb zarezerwowaliśmy sobie spanie. Jesteśmy w miejscowości Kaş. I zobaczcie, nie, nic nie widać. Jesteśmy bardzo wysoko. Rano będzie przepiękny widok na zatokę. Zapraszamy na chatę. Słuchajcie, jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Do tej pory różne tam mieliśmy przygody. Przed chwileczką właściwie zarezerwowaliśmy, kliknęliśmy, człowiek od razu się odezwał, bo baliśmy się tego.
Tak, nas tutaj zakwaterował w trymiga, bez żadnego problemu i w sumie to jest najfajniejszy nasz nocleg.
Bo o ósma wieczorem, nie?
Teraz jak jeździmy po wybrzeżu, pomijając Alanię. I najtańszy.
No.
I z Airbnb.
I ile nas kosztowało?
sześćdziesiąt złotych.
Sześć dych.
Przepiękna sali.
No to patrzcie.
Za takie y, pomieszczenie.
Takie fajne mieszkanko.
Wypaśna sypialnia z kuchenką.
Wreszcie będę miał montażownię, telewizor jak trza.
Patrz, jaka łazienka stylowa też jest. Z pralką, kuchenka.
Wow, bardzo ładny.
Nawet jest sprzęt do tostów i
No.
I wszystko jest na poddaszu, co nadaje temu taki specyficzny urok.
No.
A proszę na
Bardzo ładnie, naprawdę.
A, i coś tu jeszcze jest.
I jeszcze jedna sypialnia.
Tato, nagraj, nagraj balkon, chodź.
Jeszcze jedna sypialnia. Pokaż balkon.
Jest ciepło też, no nie?
No.
Wreszcie nie jest zimno.
Ja nie mogę, ale będzie widok rano.
Jest naprawdę genialnie.
Spójrzcie, tam jest zatoka. No wypas mieszkanko, ja nie wiem, czy tu jeszcze jednej nocki nie wziąć.
Ale fajna miejscówka, naprawdę.
Masz za fajnie.
Jest super. A ja sobie chyba pranie puszczę.
No. Jest pralka jeszcze, ja. No. To co, moi drodzy, żegnamy się, dobrej nocy, widzimy się jutro.
Dzień dobry, witamy o poranku. Po mile przespanej nocy wyruszyliśmy na miasto, czyli do Kaş. Zauroczyło nas, zachwyciło, jest tutaj cudownie, sielska atmosfera, taka mała wioska rybacka, można odnieść wrażenie. Przypuszczam, że w sezonie zamienia się jednak w bardzo ożywiony ośrodek turystyczny, ale teraz jest genialnie. Jeśli będziecie tutaj w lecie albo byliście w lecie, to proszę napiszcie w komentarzach, jak wasze wrażenia.
An August summer breeze blows outside as the wayfaring daughter arrives. You left us for so long, but you're here now, we can't hide.